Zapraszamy na cykl MamaiTata. Będziemy mówili sporo konkretnych rzeczy, takich, które się przydadzą Wam jako rodzicom, żeby na co zwrócić uwagę, czym się nie załamywać, gdzie odpuścić, gdzie przycisnąć.
O dzieciach.
Zaczniemy od etapów.
Tak, powiem o takich istotnych etapach w życiu naszych dzieci.
Chcemy powiedzieć o etapach rozwoju dziecka. Pod kątem przede wszystkim zwrócenia uwagi na to, co się dzieje z emocjonalnością dziecka. I chcemy tu zwrócić uwagę, że te pierwsze lata, miesiące, lata życia naszych dzieci są kluczowe. To badania to po prostu potwierdzają z każdej strony i w każdych koncepcjach, że jeżeli tamte etapy są dobrze pozaliczane, to wyposażamy nasze dzieciaki w spore zasoby, które potem pozwalają im radzić sobie w życiu z różnymi emocjami, w relacjach, zawodowo i tak dalej. Pierwszy etap to jest bezpieczeństwo poprzez miłość. To jest etap, który trwa bardzo mocno w tych pierwszych miesiącach życia. Tam ma się dokonać to, że dziecko ma relację z mamą. No, w psychologii mówi się o takiej relacji z obiektem, czyli to może być inna osoba, ale jedna osoba.
Jeżeli mama nie może sprawować tej opieki, to może być tak, ktoś w zastępstwie.
To ma być jedna osoba, z którą nawiązuje się więź. Dziecko jest wyposażone w szereg aparatów do tego, tak, czyli zapach, dotyk, wzrok. Ono rozpoznaje twarz. To jest jeden z takich ośrodków w naszym układzie nerwowym, który jest bardzo mocno rozwinięty zaraz po urodzeniu. I tam następuje coś takiego bardzo ważnego, co może być tak niezauważone, bo jest po prostu intuicyjne. To, że mama doświadcza ogromnej przyjemności w byciu z dzieckiem. Dziecko, które rozwija się nieprawidłowo, z porażeniem mózgowym, dzieci autystyczne, dostarczają mamom bardzo silnej frustracji. Te mamy trafiają do poradni z jakimiś depresjami, z ciężkimi takimi lękami o swoje dzieci, ponieważ nie dostają tego sygnału nawiązywania więzi.
Takiej informacji zwrotnej, która wypływa ze strony dziecka, to jest ta koncentracja wzroku na twarzy mamy, czy na całej postaci, jakieś tam odgłosy dźwiękowe już, uśmiech, jak się pojawia, gaworzenie, rączki, które głaszczą.
To jest etap, który można nazwać rozkoszą. Rozkoszą dla mamy i dla dziecka. Oni są w symbiozie. Etap karmienia, przytulenia, takiego bycia w sobie, ze sobą. Bardzo dużo tam jest ciepła. Oczywiście ta mama jest w połogu, ona jest przemęczona, zestresowana.
Mhm.
Ona się boi o to dziecko, zwłaszcza pierwsze, czyli tam czy wszystko dobrze, czy ono się prawidłowo rozwija i tak dalej.
Zwłaszcza jak pierwsze.
Ale to oczywiście się naturalnie gdzieś tam układa. To, co my chcemy powiedzieć o tym pierwszym etapie, to tam ma być rozkosz, tam ma być przyjemność.
Tak, i tam ta więź, która się wytwarza pomiędzy matką a dzieckiem, przywiązanie właśnie dziecka do tej jednej osoby, chociaż gdybyśmy tak mogli powiedzieć, co dziecko sobie wyobraża wtedy, to ono myśli, że ono samo się karmi, samo się przewija, samo się sobą opiekuje. Jakby nie odróżnia matki od siebie, uważa, że matka jest nim, jakby jego przedłużeniem.
Mhm.
Dopiero po jakimś czasie następuje podział w umyśle dziecka, że ono już dostrzega, że matka nie jest tożsama z nim, że ona jest odrębną osobą, że ona już nie jest na każde jego zawołanie.
Dziecko na tym etapie ma być nakarmione, ale nie mlekiem tylko i wyłącznie, ale miłością.
Miłość.
Tym ciepłem, tym otoczeniem. Nieraz są takie dzieci przekarmione, jakby miłość okazuje się tylko poprzez karmienie. Miłość okazuje się poprzez dotyk, poprzez tą zabawę, przytulanie i wiele różnych rzeczy, ta pielęgnacja, która tutaj jest. I to sobie ładnie działa intuicyjnie. Niezaliczenie tego etapu, a więc jeżeli dziecko nie nawiąże tej więzi, takiej głębokiej więzi, wiąże się potem z dosyć trudnymi zaburzeniami, które może mieć taka osoba dorosła. A więc ona będzie miała osobowość taką mocno chwiejną emocjonalnie, ona będzie bardzo taka roszczeniowa, taka nieraz bardzo zaborcza, taka jakby nienajedzona, taka nienachapana, taka dążąca do tego, żeby ją w końcu zaspokoić, nakarmić emocjonalnie. To są osoby, które bardzo często cierpią na takie stany depresyjne. One doświadczają jakiejś pustki, nieraz ktoś mówi o jakiejś takiej otchłani, takim niezakorzenieniu,
Mhm.
takim nieprzynależeniu do niczego.
I to gdzieś tam się potem rozpoznaje w historiach tych osób, że ten etap mógł być w jakiś sposób gdzieś tam zaburzony. Także tutaj to się oczywiście kształtuje w tak bardzo, bardzo też naturalnie i miękko przechodzi nam w kolejny etap, który jest związany z uczeniem się kontroli, czyli odraczania gratyfikacji, ale o tym już powiemy w następnym odcinku.
I on sam dobiera.
Dobrze, a ty nam pokazuj, kiedy już będzie czas kończyć, tak? Pokaż nam tak, ile?
Ja mam... Ile tak?
3 minuty, po 7 minutach pokaż nam tak.
Po 7?
Tak.
Dobra.
Nie, nie.